Cześć, siemaneczko, z tej strony Mihox, witam was już w kolejnym odcinku na tym kanale. Jeżeli spodoba ci się odcinek, no to wiadomo, łapka w górę oraz subskrypcja z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego odcinka na tym kanale. W dzisiejszym odcinku nie miałem pomysłu, co nagrać, ale ostatnio do Fortnite dodali nowego bossa, więc w dzisiejszym odcinku spróbuję zdobyć jego skina oraz go zabić. No i z tego wiem, co z niego wylatuje przedmiot i też chciałbym go przetestować. Tego Predatora można znaleźć w tajnej twierdzy, ale gdzie on się dokładnie znajduje, to tego sobie nie sprawdzałem na internecie, po prostu sobie nie chciałem tego spoilerować, tak mogę to powiedzieć. No i dobra, weźmy sobie to, mam jakieś bronie. Oczywiście z tego co wiem, to ciężko jest go zabić, bo próbowałem go zabić, ale mi się nie udało. Bo była też burza i musiałem uciekać. Kto to jest? Aha, bo on ma jego skina i dlatego mi się pomyliło. Dobra. Snajperka, no i dziękuję. Oddech smoka, tak to się nazywa? Nie biorę. Złota strzelba. Nie, no ja już dzisiaj lubię Fortnite'a. Po prostu go lubię. Mamy go! Jest! Chodź tu, gnoju. No i gdzie on jest? Halo! Nie ma go. A! Co ty, co ty tu robisz? Zabiłem go! Zabiłem Predatora. Urządzenie maskujące Predatora, jak to działa? Przecież nikt mnie nie będzie widział. A, już rozumiem. Czyli jak użyję tej mocy, to nie mogę zapewne używać broni i kilofa. No w sumie rozumiem, bo byłoby to wtedy za łatwe. Ale to jest dobre, jak będę... Co się stało z moimi rękami? Co jest? Daj mi się... Daj mi się tym dłużej nacieszyć, okej? Masz chamie.
Ok, teraz możemy sobie na spokojnie przetestować tą, to urządzenie. No i dobra, jak, na ile to sekund działa? Ja nie wiem, bo ja siebie widzę, no wiadomo, muszę siebie widzieć, ale czy inni mnie widzą, to tego nie wiem. Bo jak widzicie, trochę mnie widać. Więc to nie jest tak, że jestem całkiem niewidzialny. Hmm. To tu w nieskończoność trwa? Pewnie jak we mnie trafią, to wtedy mnie widzą, wtedy przestaje to działać. Ile to działa? A, no to się po iluś tam sekundach wyłącza, więc dobrze. Przynajmniej ten przedmiot nie będzie jakoś dobry. Dobra, to sobie połowię rybki i zaraz do was wrócę. W ogóle zapomniałem przetestować, czy tym mogę rozwalać przeszkody. Nie? Jak głupi ten przedmiot jest, szczerze. No co, będę niewidzialny? Może i dobry jest ten przedmiot, nie wiem. Dobry jak przed kimś trzeba uciekać, ale tak to słaby. Dobra, ja się zaapteczkuję. Tutaj widzę skrzynkę, to sobie ją otwórzmy. Mm, karabin dźwigniowy nie. Mam snajperkę, więc po co mi? Granaty, no dobra, wezmę, zawsze się mogą przydać. Ja jeszcze sobie tu wezmę skrzynkę. Mm, dobra. W sumie mam pełne zdrowie. Co to jest? Strzelba dźwigniowa złota jest? Ty, ja nawet nie widziałem, że strzelba dźwigniowa jest też złota. Biorę. Eee, to za granaty wezmę, bo to się zawsze może przydać. Harpun? No nie, nie, nie przyda mi się. Kolejna skrzynka. Hmm, dobra. A jak wsiądę do auta... Nie no, w sumie to nic by mi nie dało. Dobra, więc... O, moneta expa.
O, i kolejna fontanna obfitości. O, sto fałdolców dostałem z karnetu, dobra. Ja włączam niewidzialność i spadam stąd. Dobra, przetestujmy. Jak będę szedł niewidzialny, to nie będą mnie widzieć. Podejdę sobie do nich. Ej, no jak on mnie widzi? Ta gra jest zepsuta, no przecież mam... Mam odpaloną moc, a oni i tak mnie widzą, no kurde.
Two thousand years later.
Typ. Okej. Co, co ty typie odwalasz? Idę go pompą porobię. Nie będę się z nim bawił snajperką. Bo ja nawet wycelować dobrze nie umiem. Gdzie ty uciekasz? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ała, przegiąłeś. Dobra, jest. Zabity to sobie wezmę za to. Wypiję sobie małą osłonę i teraz wezmę fontannę. I spadam stąd jak najszybciej. Sobie jeszcze zrzut mogę przy okazji wziąć. To może być bardzo udana gierka. Też planuję zrobić serię z Minecrafta o czymś innym, ale nie chcę mówić, o czym ona dokładnie będzie. Zobaczycie w sobotę lub w niedzielę, jak się postaram, bo nie wiem ile, bo przygotować jeszcze muszę go dobrze, żeby wyszedł jak najlepiej. Dobra, o nie, jak ktoś zabrał zrzut. No dobra, jak znajdę jakiegoś typa, to się do was ponownie odezwę. Typ. Dostał. Gdzie on jest? Nie no, nie wiem. Idę go pompą zrobię. Co to jest? A. Dostał! Szota w łeb. Dobra, ja biorę zamiast tego to. Co to jest? Tropiciel cienia? Eh, słabe. To jest chyba ta. Jak ona się tam nazywa? Egzotyczna broń? Dobrze mówię? Chyba tak, jakoś się to nazywało. W sensie rodzaj rzadkości broni się tak nazywa. Dobra, ktoś tu jeszcze jest? Chyba nie. To może być wygrana. Fajnie by było.
Okej. Dwóch typów. To jest chyba bot. Nie, to nie jest bot. Co to? Typ. Dobra, jest zabity. Mam dużą osłonę. Kurde, mogę się obudować, teraz ktoś może mi ze snajperki strzelić. Ale to źle zrobiłem bardzo, sobie jeszcze muszę. Dobra, jest dobrze. Wezmę to zamiast tamtego karabinu, no i dobra. Chyba typa mam. Jest! Headshot! Kurde. Co ja na jakieś boty gram, czy co, że tak łatwo jest? Ostatni typ został, nie no, po prostu pięknie. Używam niewidzialności. On mnie teraz nie widzi. Kurde, nie rób mi tak! Nie mogłem się ruszyć, najgorzej. Chyba bot mi pomoże. Jest! Porobiony na luzie. Nie no, serio, mi się wydaje, że ja na jakieś boty grałem, bo to było najłatwiejsza gra, jaką chyba grałem w Fortnite.